Bracia i siostry, najpierw objaśnijmy tło zdarzenia opisanego w dzisiejszej Ewangelii. Żydzi wyznawcy religii mojżeszowej mieli obowiązek odbywania raz w roku pielgrzymki do świątyni jerozolimskiej. Albo na święto Paschy, albo na święto Pięćdziesiątnicy. Do Jerozolimy wtedy, w czasach, kiedy dzieje się dzisiejsza Ewangelia, przybywało między sto a dwieście tysięcy pielgrzymów. Pobożni Izraelici byli zobowiązani do złożenia podwójnej ofiary w świątyni. Najpierw ofiary pieniężnej, równej dwóm dniówkom pracy. Ale do skarbony świątynnej można było tylko wrzucać monety żydowskie, sykle. A w obiegu były inne monety, greckie i rzymskie, na których były podobieństwa bóstw pogańskich i cesarzy. Takich monet nie wolno było składać w ofierze. Stąd kantory wymiany przy świątyni. Ale przy wymianie dochodziło do wielkich nieuczciwości, zwłaszcza wobec ludzi prostych, niewykształconych. Ponadto druga ofiara to był obowiązek złożenia zwierzęcia. Bogatsi baranka albo wołu, biedniejsi gołębia. Powołując się na słowa Starego Testamentu, gdzie Bóg skarżył się na byle jaką jakość ofiar, wprowadzono komisję kwalifikacyjną owe zwierzęta ofiarne, która decydowała, czy można takie zwierzę w ofierze Bogu złożyć. I tu dochodziło do wielu nadużyć. Bo jeśli ktoś przynosił swoje zwierzę, komisja z reguły orzekała, ono się nie nadaje na ofiarę. Trzeba było kupić na straganach zwierzę. I to zawsze się nadawało, ale jego cena była trzy razy wyższa niż cena zwyczajna.
Najpierw wymiana monet i ów handel zwierzętami odbywały się poza murami świątyni, ale potem dla pewnej wygody, z pewnego przyzwyczajenia przesunięto to na dziedziniec, który już należał do świątyni, który był miejscem modlitwy. Ponadto cały ten interes był w rękach arcykapłana Annasza i jego rodziny. Dzisiaj byśmy użyli określenia grupa trzymająca władzę. Nie dopuszczano nikogo. Dochodziło do wielu nieuczciwości. I stąd gwałtowna, zadziwiająca reakcja Chrystusa. Bierze bicz, wywraca stoły, krzyczy, rozrzuca monety, monety, wyrzuca zwierzęta i przekupniów. To nie był grzech gniewu, to był święty gniew. Jest grzech gniewu, ale jest też obowiązek świętego gniewu reakcji wobec zła. Swoim czynem Chrystus śmiertelnie naraził się arcykapłanowi Annaszowi. Znowu używając języka potocznego, ośmielił się wejść na nie swoje terytorium, wtrącić do sprawy, która nie powinna go obchodzić. Dobrze to Annasz zapamiętał Chrystusowi. Kiedy trzy lata później Pan Jezus został oskarżony i postawiony przed Sanhedrynem, jednym z powodów oskarżenia było twierdzenie: myśmy słyszeli, jak On mówił, ja zburzę ten przybytek i uczyniony ludzką ręką i w ciągu trzech dni zbuduję inny, nie ręką ludzką uczyniony. A potem, kiedy Pan Jezus został przybity do krzyża, szyderczo wołano: ej ty, który burzysz przybytek i w trzy dni go odbudowujesz, zejdź z krzyża i wybaw sam siebie. Historia dzisiejszej Ewangelii ma swój ciąg dalszy. Przybytek Chrystusa, Jego święte ciało zostało zburzone, zmaltretowane i ukrzyżowane. Ale po trzech dniach prawdziwie zmartwychwstał.
Natomiast świątynia jerozolimska, która była jednym z architektonicznych cudów świata, jej przebudowę i rozbudowę zaczął Herod Wielki dwadzieścia lat przed narodzeniem Chrystusa, a dokończył jego wnuk w roku sześćdziesiątym czwartym po narodzeniu Chrystusa. W chwili, gdy się dzieje akcja dzisiejszej Ewangelii, czterdzieści sześć lat trwała już przebudowa świątyni. I ledwie zakończono budowę sześć lat później, w roku siedemdziesiątym po Chrystusie, Rzymianie oblegli Jerozolimę, spalili świątynię i zburzyli ją. Nigdy już nie została odbudowana. Natomiast w dzisiejszej Ewangelii najważniejsze są słowa te, które mówią, że po zmartwychwstaniu uczniowie Jezusa przypomnieli sobie to, co On powiedział wówczas i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Ich przeciwieństwem, tych, którzy uwierzyli słowom Jezusa, jest arcykapłan i Sanhedryn, faryzeusze. Oni szczycili się swoją wiarą. Byli przekonani, że wszystko wiedzą najlepiej. Nie uwierzyli w to, co mówił Chrystus. W jakim żyli złudzeniu. Nieprzyjemna to rzecz, ulec złudzeniu. Na przykład złudzeniu na temat faktów czy rzeczy, rzeczy materialnych. Ktoś kupił jakiś sprzęt, myślał, że to jest porządne, solidne, a tymczasem okazało się pomyłką. Albo faktów. Ktoś myślał, że pociąg odjeżdża o tej godzinie, przyszedł na dworzec, okazało się, że pomylił się i że pociąg już odjechał. Gorsze, bo bardziej bolesne są złudzenia co do ludzi. Ktoś dochodzi do przekonania, że pomylił się, wybierając męża czy żonę. Albo pomylił się, najmując do pracy pracownika. Myślał, że, myślał, że to będzie uczciwy człowiek, pracowity, a tymczasem jest inaczej.
Albo złudzenia wobec polityków. Jednak najbardziej tragiczne złudzenia to złudzenia na swój temat. Wydaje mi się, że wszystko jest w porządku. Tak jak Annaszowi i Sanhedrynowi. A później okazuje się, że żyłem w błędzie, że prawda jest inna. Jest przypowieść Chrystusa o sądzie ostatecznym, gdzie ci, którzy nie mieli miłosierdzia, ze zdziwieniem pytają, kiedy, kiedy nie mieliśmy dla Ciebie, Chryste, dobroci? Nawrócenie, które ma się w nas dokonywać, ma polegać także na wyzbyciu się złudzeń na swój temat. Mamy zbliżyć się do Chrystusa i w Jego świetle miłości i prawdy zobaczyć swoje wnętrze, swój grzech, swoją nędzę. Myję ręce. Także przed tą mszą świętą. Dokładnie umyłem ręce. Ale można zrobić takie osobiste ćwiczenie, bo też macie czyste ręce. Jeśli wrócimy do domu i przytkniemy dłoń do mocno świecącej żarówki, to w tym mocnym świetle można zobaczyć, że tu jednak za tym paznokciem przy czwartym palcu jakiś brud się przykleił. Wygląda, że czyściutko, a z bliska w świetle, a jednak. Prośmy Chrystusa, by się zlitował nad nami. Jeśli trzeba, niech weźmie bicz, żeby mną potrząsnąć, żeby mnie wydobyć z tego złego uśpienia. Nawet jeśli to będzie bardzo bolało, to lepiej, że teraz boli, niż to, że będę żył w złudzeniach i z przerażeniem odkryję je po śmierci, kiedy już nie będzie możliwości nawrócenia.
Miarą prawdy w naszym życiu jest wierność krzyżowi. Słyszeliśmy w drugim dzisiejszym czytaniu słowa świętego Pawła, że krzyż jest dla nas mocą i mądrością Bożą. Jest znakiem tego, że naprawdę idziemy za Chrystusem. W jednym z rozważań dróg krzyżowych księdza Aleksandra Woźnego przy czwartej stacji w spotkaniu z Maryją są takie słowa. Syn Boży mógł sprawić, żeby Maryja dowiedziała się o jego męce i śmierci dopiero po zmartwychwstaniu. Ale wtedy ona mogłaby się czuć odsunięta, pozbawiona udziału w jego życiu, jakby pokrzywdzona w miłości. Ja się czuję pokrzywdzony, gdy mam trudne życie, gdy mam udział w cierpieniu, a tymczasem powinienem się czuć pokrzywdzony, gdy mam życie łatwe. Panie Jezu, daj mi łaskę nawrócenia. Uwolnij mnie od złudzeń na mój temat. Daj mi żywą wiarę. Amen.